Zaraz artysta Ethan pokaże nam, co będą rysować dziewczyny i kot Alex. Ciekawe, co tam się kryje. Wow, jaki cudowny tort! Nie mam wątpliwości, że wszyscy są zachwyceni. Barbie nie może się doczekać, żeby go spróbować. Z kolei Wednesday ukrywa swoją radość. A co tak spodobało się kotu Alexowi? Chcę to pudełko, miau? Czas start! Zaczynajcie! Świetnie, czas wziąć pędzle w ręce lub łapy i możecie przystąpić do pracy. Nie macie tak dużo czasu. Nie mogę utrzymać pędzla, więc przyda mi się taśma klejąca. Nakleję ją na papier. A teraz wyciskam na puste miejsce kropelki farb w różnych kolorach. Rozmazuję farbę szpachelką. Brawo ja! Muszę tylko ściągnąć całą taśmę. Wow, kot Alex naprawdę się postarał. Wyszedł mu cudowny rysunek. A ty co zdążyłaś narysować, Barbie? Ja jeszcze myślę. To się nie nadaje. Lepiej wezmę swoje kosmetyki. Są takie kolorowe i błyszczące. To będzie idealny rysunek. Zacznę od kleju. Dam go sporo na kartkę papieru. Świetnie. A teraz wysypuję brokat. Bardzo dużo brokatu w różnych kolorach. Pięknie. Tylko zdmuchnę nadmiar. O tak, wyszedł mi tort z różnokolorowymi błyskotkami. Dodam jeszcze większe kawałki brokatu. Wow, Barbie, twój rysunek na pewno widać z kosmosu. Ciekawe, co wymyśliła Wednesday. Opowiedz nam o tym, szybko. Ojej, nie bójcie się. Ja po prostu wycięłam szablon w kształcie tortu. Teraz kładę go na kartce papieru i przygotowuję kredę. Potrzebuję dużo kredy w różnych kolorach. A teraz pokruszę ją ogromnym młotem. Właśnie tak. Bardzo drobne okruchy. Jakie to przyjemne zajęcie. Panie kocie, muszę cię uratować, nie bój się. Wednesday lubi wszystko niszczyć i podpalać. Gotowe. Pozbywam się szablonu. I też mi wyszedł bardzo kolorowy tort.
Wasz czas się skończył. Pokażcie, co zdążyliście narysować. Barbie, podnieś proszę rysunek pana kota Alexa. Dobrze, dziękuję. A teraz ocenimy rysunek Wednesday. No, taki sobie. Mogłoby być lepiej. Rysunek Barbie też nie jest zbyt piękny. Ale rysunek pana kota Alexa jest idealny! Kot Alex zdecydowanie wygrał. Możesz zabrać nagrodę. Dziewczyny, nie obrażajcie się na kota. On naprawdę się postarał. Tort możecie sobie zjeść. Nie potrzebuję go. Ja chcę tylko wejść do pudełka. Jak tu wygodnie. Miau. Panie artysto, co teraz będą rysować nasi zdolni zawodnicy? Ojej, jaka piękna zabawka! To przecież Catnap. Wszyscy go lubią. I Wednesday. I Barbie. A co o tym myśli kot Alex? Chyba się zakochał, to takie słodkie. Dobrze, moi drodzy, Ethan już ustawił czas, więc szybko zaczynajcie rysować. Na pewno muszę wygrać, miau. Nie przeszkadzajcie mi. Ciekawe, co wymyślił Alex. Ja też nie mogę się doczekać, żeby się dowiedzieć. Ojej, kot Alex postanowił wszystkich oszukać i udawać, że rysuje, ale tak naprawdę po prostu włożył swoją uroczą mordkę w kartkę papieru. A ja muszę zrobić zdjęcie zabawki. Świetnie. Foteczka wyszła naprawdę super. Teraz potrzebuję czterech kredek i gumki. Całość umocuję. I mam taką oto konstrukcję. Dzięki temu lifehackowi będę mogła jeden do jednego przerysować zabawkę. Muszę ją tylko dokładnie obrysować. A na kartce papieru będzie rysować druga kredka. Udało mi się! Pozostało tylko wszystko ładnie pokolorować. To naprawdę zadziałało. Rysunek wyszedł dokładnie tak jak na zdjęciu. Co to za dziwny zapach? Wednesday, co ty znowu wymyśliłaś? Zaraz wam pokażę. Do mojego rysunku potrzebuję świeczek. Muszę je ugasić. A teraz będę rysować moją pracę za pomocą zgaszonych świec. Narysuję portret kota. A teraz biorę pędzel i farby. Farbą muszę zamalować całą kartkę papieru. Gotowe. Jak wam się podoba? O rany, Wednesday, ten rysunek jest dokładnie w twoim stylu. Czas się skończył, więc pokażcie swoje prace artyście Ethanowi.
Wednesday, twoja praca do niczego się nie nadaje. To jakieś bohomazy. Nienawidzę przegrywać. Zobaczmy dalej. Alex, to nie przejdzie, trzeba było coś narysować. A co zrobiła Barbie? Hmm, rysunek jest taki mały, że nawet go nie widzę. Ale przez lupę widzę i mogę powiedzieć, że mamy zwycięzcę. Gratuluję. O tak! Ale super, że Barbie wygrała. Odbierz swoją nagrodę. Jaka miękka zabawka. Tak się cieszę. Alex, wybacz, ale nagroda jest moja. Ciekawe, co tym razem przygotował dla nas Ethan. Żelkowy rekin? Ale super! No dobrze, czas start. Zasady znacie. Ja potrzebuję rybę. Kładę ją na kartce papieru. A teraz sobie przekąszę. Um, miau, jakie to pyszne. O nie, ta paskudna ryba roztacza smród prosto na mnie, ochyda. Ona naprawdę strasznie śmierdzi. Ble. Mm, gotowe. Ojej, to prawdziwy szkielet. Pozostało tylko obrysować kontury ryby czarną farbą. Potrzebuję więcej farby, żeby dorysować więcej szczegółów. O tak. Według mnie wychodzi mi bardzo piękny rysunek. Nie powiedziałabym tego. O, wpadłam na genialny pomysł. Kładę na kartce papieru dłoń i obrysowuję. Patrzcie, to już bardzo przypomina rybę. A teraz przechodzimy do rysowania szczegółów. Miau. To jakiś bohomaz, a nie rysunek. Nieprawda, panie Alex. Jeszcze zobaczymy, kto wygra. Nie tylko ty znasz się na rybach. Według mnie wyszedł mi całkiem uroczy rekin. Muszę go tylko pokolorować. Oczywiście mój rekin będzie różowy, bo to najpiękniejszy kolor na świecie. Och, no co za piękność! Mój rysunek jest gotowy, aż sama sobie zazdroszczę. Ja też coś narysuję, muszę się dobrze postarać, żeby wygrać. Ups, chyba troszkę przesadziłam. Podarłam rysunek, ale nie mogę przegrać. Nikt nie zrobi lepiej niż ja. Nic mi nie wychodzi. O, to przypomina malutkiego rekina.
Wasz czas się zbliża do końca i... mamy to! Pokażcie swoje prace. Kocie Aleksie, twój rysunek jest naprawdę, naprawdę słaby.
Hmm.
Nie no, za coś takiego nie mogę przyznać nagrody. Barbie? Twój rekin wygląda naprawdę słodko. A co zrobiła Wednesday? Origami w kształcie rekina! Wygrałaś! Gratuluję! Nie do wiary, kto by pomyślał, że Wednesday może tak szybko ułożyć origami w kształcie rekina. No to co, Wednesday? Próbuj szybciutko. Mmm, jaki pyszny. Sierściuchu, a ty co tak patrzysz? To mój żelek. Wcale nie chciałem. Jeśli podobało ci się nasze wideo, to daj lajka, subskrybuj nasz kanał i pokaż go znajomym. Do zobaczenia, pa pa!